Dzień dobry.
Siemanko!
Dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Tutaj jest, jest na, jest, tu, witamy was. Jesteśmy. Jest tu Wojtek, Nikola i Maksymilian.
Y. A to musi być
I nie wiem ile już odcinków ten domek robię, ale te odcinki są krótkie trochę.
Chyba już trzeci nawet, albo czwarty. Słuchajcie, yy, laj, yy, lajkujcie i subskrybujcie ten kanał. Yy, I naprawdę, i walcie w komentarzach.
Polecam wa- wam kanał NC Gaming.
Yy, tak, yy, to już mówiliśmy w poprzednich chyba tam odcinkach.
AC Gaming.
Wpadajcie, bo naprawdę polecamy ten kanał. Bardzo nam się podobają. On, ten youtuber jest bardzo taki śmieszny. Yy, no i ogólnie tak jakby, no. Mm, I słuchajcie, jeżeli chcecie, to możecie nawet ym, y, zobaczyć shorty Wojtka o kameramenach, czy coś takiego, słuchajcie.
Skibidi Toilet.
Albo Skibidi Toiletach na przykład też.
Skibidi Toilet.
No, jeżeli ktoś lubi, to naprawdę yy, fajnie.
Skibi.
Bo Wojtek nagrywa tam kamerameny, TV-meny jakieś tam. Ja się za bardzo na tym...
TV Man, nie TV Man. Ci nie znam.
No. Ja się, ja, ja się w ogóle nie znam na takich rzeczach.
Mam taki pomysł z moim kolegą.
Ej, patrz co wyrosło!
No, z moim kolegą wszystkie nasze rysunki kameramenów zrobimy taki jeden duży odcinek i wszystkie, wszystkie obrazki będą pokazane.
To!
Razem będziemy zrobimy.
Może zrobimy nawet dzisiaj jeszcze shorta, e, słuchajcie. Albo nawet wiecie co, to chyba przedwczoraj, y, albo przedwczoraj, słuchajcie, e, zrobimy, y, w, y, słuchajcie, mm, shorta, e, zrobi, zrobi, zrobiliśmy, zrobiliśmy shorta i słuchajcie, mm,
Czekaj, przed, przedwczoraj zrobimy jeszcze.
Łapa.
jest git, słuchajcie, i my na przykład, my możemy powiedzieć, że to dzisiaj, ale słuchajcie, wy to oglądacie dosłownie, nie wiem, bo czekaj, bo co dwa dni, co dwa dni, słuchajcie, będą wlatywały odcinki z Minecrafta i Wojo opowiesz, co dzisiaj robimy.
Dzisiaj ciągle jak już mówiłem, że z- może zrobię domek, ale wątpię trochę. A czemu wątpię, że nie zrobimy?
Uwaga, dywanik idzie.
Wątpię. Po prostu.
Wojo, może tu być dywanik?
Poczekaj.
Mamy.
Słuchajcie, jedzonko przyjechało, zaraz, zaraz się idziemy.
I kropsiki.
Jesteśmy z powrotem, słuchajcie, e, odebraliśmy jedzonko e, i
Wojo, patrz co mam.
Będzie ole, powiem tak, będzie ole.
zjedliśmy już, ale słuchajcie, zaraz przyjedzie, ale zaraz przyjedzie, słuchajcie, kolejne, ponieważ y, y, przywie, przywieźli nam za mało.
Mamy małą. Mamy małą, która nam lekko przeszkadza.
Jakie wesołe.
I ona przy... I jak zachęciliśmy ją, że będzie się w kuchni bawiła. I będzie...
I nam jedzonko będzie przynosiła.
No. No. I jak coś, możemy...
I przynosi. I to takie prawdziwe, co możemy zjeść, tak.
No.
Taki prawdziwy.
To nie? I właśnie takie dobre to jedzonko było, że normalnie.
Kurde. Wojo, gdzie mam dywanik położyć?
Poczekaj, poproszę.
Dywan.
Ej, a ty mi Maksiu dawałeś piach, a ja zapomniałem go przepalić.
Właśnie, tutaj jest pies.
Ej, mamy już dwie wiśniowe sadzonki.
Dobra, dwa... Tu fajnie.
Będę bierać.
Dobra, tu jest tak. Dobra, Nikola, twój dioryt. Le, wlatuje na osiedle.
Raz.
Mam supermoce z pod 9, 9, 8 mam.
No to dobrze. Dwa pod dziewięć, dziewięć.
Dobra. Teraz jak chcę, widzowie, jestem na piątym etapie w książce.
A jak widzicie, ja...
Prawda, że ładny to jest domek?
E, słuchajcie, jeszcze raz wam pokażę to do kamerki, jak wygląda ogólnie cała chatka.
Teraz jest...
E, jak widzicie, tak się ta chata prezentuje. Ona tak wygląda. Tak wygląda i słuchajcie, tak będzie wyglądała też u nas w majnie. I jak widzicie, mamy kolejne kroki do zrobienia.
Wojo!
Mamy pierwszy.
Proszę.
Jedzenie przyszło.
I jedzenie przyszło, słuchajcie, y, musimy chwilkę zaczekać.
Proszę.
Nic.
Odebrane jedzonko, słuchajcie, jesteśmy z powrotem.
Ech, gdzie książka?
E, e, normalnie.
Gdzie książka? Tutaj.
E, e.
Maksiu, nie, o te szkło zaraz mi daj. Daj, zaraz mi dasz, dobra, poczekaj, ale to zaraz.
A ja, słuchajcie, zbiorę w tym czasie bambusiki,
Ulala.
Albo dobra, daj mi je.
bo mamy ich tutaj multum.
Daj. Maksiu, no.
Dobra.
Tu jesteś.
I w ogóle też opróżnię sobie troszeczkę ekwipunek, bo mam jego normalnie. Wojo, w skrzynce masz. Y, y, jak to się nazywa?
To czekaj, bo ja teraz...
Masz, y, jak to się nazywa? No.
A gdzie mam położyć dywan?
Dywan na razie później położysz.
Nawet trzy żelazne.
Później do domu wystroimy.
Dobrze, to, to położę, to położę.
Ale to później. Ale nie w domu. Jeszcze nie.
W ogóle na co mi skórzana zbroja?
Nie. Dobra, do, idzie szkło.
Ale chodzi mi o to, dobra.
Do domu. Do, do domu, co ja mówię? Do domu. A to nie jest potrzebne. Ja już nie mogę się doczekać, jak zrobię ten diory za to chwilę.
Dobra, więc niszczymy bambusiki.
Nie!
A w ogóle ty wszystko dobrze robisz?
A, przepraszam bardzo, poproszę kłodę świerkową.
No masz przy- w skrzynce powiedziałam ci, że masz y, masz yy, ten.
A, nawet nie.
Ja tam, ja tam jestem. Ja się nie boję, czy spadnę, czy nie. Bo wy już, prawda, że ja tylko, ja tylko, ja teraz nie umarłem.
Nikola, a mo... Nikola, a mogę z tobą zbierać? To też
Nie.
Prawda, że na tym świecie ty spadłaś.
Możesz zbierać jedynie to, co leży, nie niszcz.
Nikola, prawda, że ty spadłaś do kejfa i umarłaś i musiałaś iść po rzeczy.
Ja też umarłem.
Maksiu też, a ja jedyny żyję ciągle, a- bo ja buduję ciągle. A wy mi...
No bo ty robisz te najłatwiejsze, a my te najtrudniejsze.
A...
Patrz, ja specjalnie ci szłam do kopalni, a wiesz, i szłam ci specjalnie pod dioryt i tobie coś nie pasuje, bo ty jeden żyjesz, a...
No i dobrze. N- Nie, mi pasuje, tylko mówię, że rozumiem. Bo żeby
W ogóle ty wiesz, ile ja już bambusów mam? To jest normalnie jakiś hit.
Idzie. Proszę. A, a to co, to, e, Mamuś, a to, a to coś kakulaście.
Dobrze. Mhm.
Nic.
na kolację.
Kakulaście.
No, Maksiu.
No to e, Maksiu, e, zrób...
Powiedz, powiedz pancake'i, pancake'i, pancake'i.
Pancake'i. Aha. A ty co wojo?
Ja, ja chcę, poproszę, ja poproszę naleśnika.
Mamy?
A ko...
Z dżemem, a nie, z nutellą znaczy.
Naleśniki już.
A ja też chcę z nutellą naleśnika.
Ja też jestem tellą.
To nie, ja chcę z dżemem naleśnika, tak? Jest?
Nie mamy.
No to ja chcę suchego.
Ja też cię suchego.
Tak. Dobra.
Tak, suchego może być.
A, a mamy ty tylko jeden. Oj.
No dobrze, no to niech pani po jednej porcji przyniesie, dobrze? Po każdemu po kolei.
No właśnie.
Dobrze, dziękujemy.
I mo- mogę robić dwa pancake'i?
No.
Tak, dwa pancake'i.
Aha.
Jak widzicie, e, właśnie się bawimy tak tutaj.
Ty lubisz tak.
Dwa pancake'i, słuchajcie, ona nam prawdziwe przyniesie.
Jak?
Dobra, ja tak, y, ja tutaj mamy dość dużą tą farmę bambusów, y, więc ja wszystko przerabiam na 77 bloków y, bambusowych.
No właśnie. No właśnie.
I tu normalnie teraz to my tego mamy, wiesz ile my tego mamy teraz, Wojo? Widzisz ile ja tego mam w
Ja uwielbiam.
Poczekaj.
O to jakieś dziury.
No sio, sio.
No czemu ty go bijesz? Zostaw go! No czemu ty bijesz biedne villagery? On jest możliwe, że ostatni w tej wiosce. Zostaw go! Nie rozumiesz?
No rozumiem. No! Wojo!
Rozumiesz czy nie?
No weźcie nie, nie róbcie PvP, chłopy.
Ja umiem się bić. Chcesz zobaczyć?
No dobra, ale dobra, jak umiesz się bić, to już się nie bij.
Łopatą?
Siekiera więcej się daje.
No weźcie się nie bijcie!
Chcesz zabić się?
Bo słuchajcie, widzowie zaraz się obrażą i wyjdą z tego filmiku. Czy to szkło przerobić na szyby?
Dobra, już przestań.
Nie, ja już mam za, za dużo.
Ale... Dobrze. O, s- już jest? Picie? Ja, ja tu mam swoje.
Przecież tam nic nie ma! Jest. Nie.
No i masz na niby!
Jest!
Masz!
Jest!
A, no i
O kurczę, bo teraz tak patrzę.
Proszę.
Dziękuję.
Bye bye.
Ale dobra, dziękuję. E, słuchajcie, bo statywy się...
A to przecież taką Ja chcę.
Ja pancake'i poproszę.
Ja też.
Ja też pancake'i.
Nie.
A, a ty wypiłaś pampelka.
Wypiłem.
Ja wypiłam, ale...
Wypiłaś! Tak, tak, oh yeah.
To ja przepraszam. e, No dobrze, to ja już zjadłam kolację.
Ty też wypiłaś. Nie, a nie wypiłam. Zabiłeś! Wypiłaś.
Wypił ma, wypiłeś.
Wypił, wypiłeś.
No, wszyscy wypili. Nikola też wypiła i ty też wypiłaś.
No tak, dobrze. E, dobra, i potrzebuję jeszcze yy, z dwa wiaderka na pewno. Patrz, całe żelazo pójdzie w teraz w farmę.
Wojo, co tam robisz?
Poczekaj.
Jeden i jeszcze dwa patyki. W ogóle teraz tak patrzę i widzisz ile my mamy tego?
Mm. Au!
Widzisz ile my mamy, jak to się nazywa?
Dzień dobry.
Pancake'ów.
Nie, chodzi mi o co innego.
Skibidi toilet.
A kiedyś spróbujemy takiego skibidi toileta.
Skibidi toilet, toilet, tę piosenkę, zamykamy rany, pod ziemię, jesteśmy niepokonani.
Patrz na to, co z- jak to wygląda. Teraz poproszę bardzo, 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 bardzo dużo, dużo, dużo drewna.
Wojnę już wygramy, skibidi, skibidi.
A
Patrz.
Masz ile?
jakiego?
No dobrze, no.
Ja mam tylko dwa. Musiałem trochę wykorzystać na te filar.
Dobra, ja słuchaj, ja idę teraz po wodę.
Nieskończone źródeło.
Toilet.
Auć.
Zrobimy u siebie na górze nieskończone źródło.
E, woda. Ile mam tego?
Ale Maksiu, nie krzycz.
Ile mam tego? Co ja z tym mam zrobić?
No dość dużo. Dobra, teraz tak, tutaj zróbmy.
Nikola, co mam z tym zrobić?
No nie wiem, coś sobie zrób.
Je- Ej, wiesz co ja robię? Ja jestem parkurowcem.
Ja...
Idę na dom i później, i później na bambusa wskakuję i nara.
Ja wiem! Ja wiem, deskowe... Ja, ja wiem co. Deski.
Potrzebuję Ultum Dirtu. Albo normalnie tutaj zrobię taką jedną dużą farmę jakichś ziemniaczków czy coś.
Uuu, bloki. Mogę zrobić?
A mi to co?
Mogę mo, mogę zrobić?
Poproszę, poproszę kłody, bo nie będzie domu.
Mhm. Dobra widzowie, y, żegnamy się, słuchajcie, w następnym odcinku będziemy robić i farmę, i słuchajcie,
Mogę... S...
Domek może skończy.
końcówkę, końcówkę domu, słuchajcie, więc my się y, już y, żegnamy. Pamiętajcie, aby zostawić subika i y, lajka i żegnamy się.
Nikola, czy mogę bloki takie... Nikola, czy mogę takie bloki?
Pa, pa!